Byłam wczoraj w kinie na DanDaDan i jakie to było dobre. O czym jest film? Bohaterami jest dwójka licealistów. Dziarska Momo, która wierzy w duchy, oraz Ken, który wierzy w U A P, czyli niezidentyfikowane zjawiska powietrzne. Momo zwraca się do niego Okarun, a słowo to pochodzi od japońskiego okaruto, oznaczającego okultyzm. Momo nie wierzy w U A P, Okarun nie wierzy w duchy, więc zakładają się, że udowodnią sobie ich istnienie i wysyłają się w dwa różne miejsca, gdzie mają spotkać albo właśnie duchy, albo kosmitów. No i tu się zaczyna jazda. Okarun trafia na turbobabcię, a Momo na Serpian, czyli kosmitów, którzy pragną ludzkich bananów. Tu jest ecchi. To tytuł, który może zainteresować osoby lubiące dużo akcji, moce nadprzyrodzone, sci-fi, nieco ecchi i horroru. Film był świetny. Twórcy anime udźwignęli przełożenie klimatu z mangi na ruchome obrazy. Poważne sceny płynnie przechodzą w te przepełnione akcją, by za chwilę zaserwować nam dużo prostackiego humoru. Na początku miałam lekki problem z lektorem głosowym Okaruna, którym jest Natsuki Hanae, a to dlatego, że ciągle słyszałam w nim Tanjiro, któremu Tanseiu także użycza głosu, ale pasuje do Okaruna idealnie. W filmie pełnometrażowym zekranizowane zostały cztery rozdziały mangi plus bonus, także w sumie niecały jeden tomik. Jeśli ta historia brzmi dla Was interesująco, to zachęcam Was do sięgnięcia po mangę.